Dzień dobry. Nazywam się Sławomir Kalwinek. Zaczynamy Filmową Migawkę. Podcast produkowany w Wytwórni Filmów Oświatowych, realizowany razem z Akademickim Ośrodkiem Inicjatyw Artystycznych w Łodzi i studentami filmoznawstwa Uniwersytetu Łódzkiego.
To jest podcast WFO.
A dziś z nami jest pan Mathieu Lericq, naukowiec, poszukiwacz starych filmów, z którym porozmawiamy dzisiaj, dlaczego wytwórnia filmów oświatowych jest bardzo ważna na całym świecie.
To jest podcast WFO.
Dzień dobry, Mathieu. Hello.
Dzień dobry. Przepraszam, ale mówię po angielsku, nie po polsku.
That's okay, that's all right. So, first of all, who are you?
Zacznijmy od pytania. Kim jesteś?
I am a researcher in Paris 8 University within the laboratory ESTCA.
Jestem badaczem na Uniwersytecie Paris 8 w laboratorium ESTCA oraz na Sorbonie.
I am also an associate researcher in Sorbonne University.
Od kilku miesięcy moją siedzibą jest Uniwersytet Jagielloński w Krakowie.
Since now a few months, I am postdoc fellow at Uniwersytet Jagielloński in Krakow.
Wykładam teorię filmu, krytykę filmu i zajmuję się kuratorstwem.
I'm also a teacher in film studies, film critic, and film curator.
So finally came to us.
Jak to się stało, że trafiłeś do nas?
Why?
Actually, it's a long story.
To długa historia.
First, I made research in Krakow about Andrzej Wajda, about canonic films from the Polish cinematography.
Zaczęło się od badań nad twórczością Andrzeja Wajdy i kanonem polskiej kinematografii, które prowadziłem w Krakowie. Zajmowałem się symboliką ruin, współistnieniem czasu między teraźniejszością a ruinami.
I studied, for example, the symbolism attached to ruins in the film, the cohabitation of different layers of time coming from the presence given to ruins in Ashes and Diamonds, for example, Popiół Diament.
Dla przykładu, ostatnia scena Popiołu i Diamentu, gdy Zbigniew Cybulski szamocze się wśród ruin, sprawiła, że pomyślałem nie o samych ruinach, a o ciałach, które mogą w nich tkwić.
This work made me think of Zbigniew Cybulski's move in the last shot of Popiół Diament, for example.
Dlatego tak niepokojący jest widok kogoś półżywego, półmartwego, jednocześnie materialnego i niematerialnego, pośród odpadów i zniszczenia.
And I was wondering step by step, not about the ruins themselves, but about the bodies within the ruins. Why it's so disturbing to see a person half alive, half dead, half material, half immaterial in the fields of waste. So <clears throat> what was the sense of this metaphor?
Zacząłem też zastanawiać się nad wartością, jakie ma ludzkie ciało w filmie.
And then I started to reflect on the value given to human bodies within films.
Mój doktorat obejmował kino lat 70.
So then I made my PhD, working more about films from the period 1970s and 1980s.
i 80. Zajmowałem się tak zwanym kinem moralnego niepokoju, ale nie od tej strony, co moi poprzednicy.
I started to develop ideas about films from what we call the cinema of moral anxiety, but in a different way than how it was done before.
Wyszedłem od teorii, którą Kieślowski zawarł w swojej pracy dyplomowej, mianowicie, że kino dokumentalne jest zrozumieniem rzeczywistości niezależnym od gestu filmowego.
I started from the idea developed by Kieślowski in his diploma's writing that documentary cinema is about apprehension of a reality independent from the filmic gesture. And he's saying somehow that cinema should not be used to build an ideology or to change people, but at first to show the reality as it is.
Kino nie powinno popychać ideologii czy zmieniać ludzi, ale pokazać rzeczywistość taką, jaką jest.
So in other words, starting from what the people live in their daily existences.
Kieślowski wyszedł od tego, jak wygląda zwykłe codzienne życie.
And this point of view allowed him to apprehend bodies not only as representative or symbols, but as real bodies that they are constantly under the supervision or the control of political power.
Dzięki temu mógł pokazać ciała nie tylko jako symbole reprezentujące, ale też prawdziwe ciała, które są pod stałą kontrolą sił politycznych. Co nie znaczy, że podejście to pozbawione jest poezji, wręcz przeciwnie. Wręcz przeciwnie.
And this point of view does not reject poetics, not at all.
Rzetelne filmowanie rzeczywistości i istniejących w niej instytucji wymaga ogromnej kreatywności, którą Kieślowski i jemu podobni wykazywali najpierw w filmach dokumentalnych, a potem fabularnych.
On the contrary, filming the reality and giving a precise vision of it, of its institutions, demands a great creativity that Kieślowski and others showed in documentary and fiction later. And then <clears throat> I worked about, I mean, films from Janusz Morgenstern, Agnieszka Holland, Krzysztof Zanussi, and many others.
Gdy zająłem się filmami Janusza Morgensterna, Agnieszki Holland czy Krzysztofa Zanussiego i wielu innych, zauważyłem, że twórcy ci mieli niejako sekretny wspólny cel.
And I realized that all these directors shared a kind of secret goal somehow in a political situation where they had to deal with political power all the time.
Z autopsji wiedzieli, jak wygląda życie pod butem władzy.
And this goal is to use filmic poetics as a way to deconstruct biopolitics that defined or neutralized people.
Ich celem było użycie poetyki filmu do dekonstrukcji biopolityki, która ludzi ograniczała i definiowała.
And my doctoral research then focused on what I call the political value of bodies within Polish cinema of that time.
Moje badania nad tym, co nazwałem polityczną wartością ciał w polskim kinie tego okresu, skierowały mnie z kolei w stronę tych grup, które były i są marginalizowane.
And this research <clears throat> sorry, made me think step by step about people that were and still are socially and politically marginalized, such as women or Jewish people or Roma people or homosexuals.
Kobiet, Żydów, Romów, osób homoseksualnych.
And I was wondering why the norm rejects some behaviors and how cinema can somehow apprehend them through its poetics.
Rozmyślałem nad tym, które zachowania są odrzucone przez normę, jak kino może, w jaki sposób ukazać je przez pryzmat swojej poetyki.
And then, actually, I'm coming to WFO. Why?
A potem przybyłem do WFO, ponieważ to miejsce, w którym te zachowania były tematem filmów naukowych, medycznych.
Because WFO is the place where actually these kind of behaviors have been studied through scientific or medical films.
There were studied bodies and there are some films about. Zgadza się.
Let's say science, but I'm not sure that way exactly what you said before, that they, because of, let's say, gender studies or political correctness studies or something like this.
Powstało tu wiele filmów o tematyce naukowej, ale nie jestem pewien, czy przyświecała im idea typu gender studies, czy poprawność polityczna. W każdym razie przywiódł cię tu konkretny projekt.
But anyway, you are here because of some project.
Opowiedz nam o nim.
What is the project about? Actually, this postdoc project that I'm doing in Poland started in Paris 2 years ago within a research project called SAMSON.
Moje obecne badania zaczęły się 2 lata temu w Paryżu w ramach programu badawczego Samson.
SAMSON is for Sciences, Arts, Medicine, and Social Norms.
Nauka, sztuka, medycyna i normy społeczne, prowadzonego na Sorbonie.
That was done in Sorbonne University, and this research was focused on the work of Polish artist Karol Radziszewski, and especially on his film Kisielland.
Głównym tematem był Karol Radziszewski, jego film Kisielland. Niestety, pandemia bardzo utrudniła mi pracę.
And unfortunately, I had to deal with the COVID epidemic, and the research was rather difficult to develop back then.
Przyszło mi jednak do głowy nowe, bliźniacze spojrzenie na powiązanie pomiędzy kinem dokumentalnym, fabularnym i tym o tematyce naukowej.
And then I started to think of a Perspective on the connection between fiction documentary films and scientific or medical cinema.
Badałem to, jak ciała, te mieszczące się w granicach norm lub nie, ukazywane są w polskim kinie.
And then I wanted to dig deeper into the question of how bodies, normative or non-normative, are apprehended within Polish film, starting from the analysis I've done for my PhD, allowing to formulate the following hypothesis.
Opierając się na swoim doktoracie, sformułowałem hipotezę.
Documentary, yes, sorry.
I'm sorry that I'm disturbing you, but Przepraszam, że przerywam, ale chciałbym, żebyś opowiedział nam trochę o tym, co i zainteresowało cię w tutejszych archiwaliach.
Because it seems to be non-interest for this topic seems to be interesting concept for you, but how it could be done?
Dla ciebie to coś oczywistego, ale w Polsce zbiory WFO nie są powszechnie znane.
Because many people in Poland does not realize that it's interesting for people, all over the world, that the films which are collected here are interested. It seems to be very, strange for us Poles.
Okay, maybe as Polish people, you are not the most able to see the greatness of and the richness of Polish cinematography, because some trends make you think that Polish cinema is this and not this.
Być może jako Polacy macie problem z dostrzeżeniem wartości i bogactwa waszej kinematografii. Często jest mowa o tym, że polskie kino jest takie lub owakie, ale im bardziej się w nie zagłębiam, tym bardziej doceniam jego wszechstronność.
But more I dig into Polish cinematography, more I see its diversity.
To samo można powiedzieć o badaczach kina francuskiego we Francji. Skupiają się na konkretnych tematach, nie dostrzegając innych.
And but I can see this. I can say the same with French cinematography for French scholars.
Ponieważ nie podchodzę do polskiego kina z jakąś konkretną moralną tezą, dostrzegam to zróżnicowanie.
We focus on topics, but we forget some parts of the cinematography.
To na tym, czym chcę się skupić w WFO, jest hipoteza, którą sformułowano krok po kroku, że polskie kino ma w sobie aspekt kliniczny, medyczny, zwłaszcza kino lat 70.
And my perspective has nothing moral or has nothing like, I don't know, specific. So I more or less, more and more see this diversity. And what I really would like to focus on here in WFO is this hypothesis that tend to be formulated step by step, is the fact that most of the time we say that Polish films have something clinical or have something medical in them. When we see Polish films of the 70s from Kieślowski, like long feature film, there is something gray in it, but not gray, like communist gray, but this grayness of scientists, this grayness of medicine somehow.
Jest w tych filmach szarość, ale nie komunistyczna, taka naukowa, medyczna. To coś więcej niż metafora. Istnieje instytucjonalna cyrkulacja między filmami fabularnymi, dokumentalnymi i naukowymi i musimy przestudiować tę wymianę pod kątem historii kina, ale także estetyki.
And this actually is not only a metaphor, I have the impression that there is a institutional circulations between the fields of sciences, medical films, and documentary and fiction.
To jest pokazywanie, że ciało w filmach o tematyce oświatowej miało wpływ na filmy dokumentalne i fabularne.
And we need to study these circulations within the institution, so for history of cinema, but also for aesthetic research, because the perspective on bodies that are developed within medical and scientific films actually have an impact of what's happening in documentary and feature film.
Nikt dotąd nie zajmował się tą kwestią. Myślę, że to rozległa dziedzina, która otwiera się przed nami, badaczami, i skromnie chciałbym te badania zainicjować.
And I think it was never studied before as such. So I think it's a huge field that is opening in front of our eyes as researchers, and I would like humbly to start this research.
You mentioned that the Polish cinema is important, but you've mentioned also some names. Are there any names connected to the WFO's film studio are important for you?
Przywołałeś kilka nazwisk. Którzy spośród twórców związanych z WFO szczególnie Cię zainteresowali?
I mean, the directors, cinematographers, and people who worked as an artist.
Actually, my research, as you mentioned, is at the beginning, is at its starting point somehow. But the main figure that I can already
To dopiero początek, ale mogę powiedzieć, że osobą, która przyciągnęła moją uwagę, jest Krzysztof Zanussi, który wraz z Iluminacją stał się sercem mojego doktoratu.
point out is the figure of Krzysztof Zanussi. Why? Because Krzysztof Zanussi was central in my PhD research through his film Iluminacja, Illumination, that he did in the beginning of 70s. And I realized through interviews that I could have with him that he was a physician first, or he studied physics, then started making film within amateur film networks, then making film within the school here in Łódź, but also in WFO.
Dzięki rozmowom z nim dowiedziałem się, że został filmowcem, zanim powstały jego pierwsze amatorskie filmy, zanim pojawił się w Łódzkiej Szkole Filmowej czy w WFO. W jego filmach zawsze pojawia się temat bliskości nauki, medycyny i ludzkiego życia. Nie tylko jako motyw przewodni, ma swoje odbicie także w estetyce.
And that actually within his films, you always discuss the closeness of people and medicine and sciences all the time, and physics, and not only in terms of subject of the film, not only in terms of topics, but also in terms of aesthetics. And the beginning of Iluminacja, for example, is extremely enlightening on this point, because you really see how Zanussi bring a aesthetical form from scientific film or medical film within a kind of mainstream fiction.
Scena otwierająca Iluminację dobrze objaśnia, co mam na myśli. Widać tam, że korzenie estetyki popularnych, mainstreamowych filmów Zanussiego tkwią w filmach naukowych. Tego rodzaju wymiana nie była dotąd badana. To oczywiście tylko punkt wyjściowy. Z biegiem czasu odkryję z pewnością więcej twórców tego okresu, którzy przechadzali się korytarzami WFO, zanim stworzyli swoje mainstreamowe filmy.
And this circulation was, again, never really analyzed as such. So Zanussi is my starting point, but of course I will go deeper within the catalog and probably discover that other film directors of that time that made film in the more mainstream field actually was, I don't know, circulating within the corridors of WFO.
What about Koterski's film?
Yeah, Koterski will be probably one of the directors that I will study more in the future.
Na przykład Koterski? Tak, to jeden z reżyserów, któremu najprawdopodobniej poświęcę więcej uwagi w przyszłości.
You've mentioned that Zanussi is Very much with the science.
Wspomniałeś o naukowych filmach Zanussiego.
Do you know film by Zanussi, Computers?
Widziałeś film Komputery?
Komputery, I know. Computers is a film made here in WFO studios, and yeah, it's really interesting for me.
Tak, to film wyprodukowany przez WFO, który okazał się bardzo interesujący.
But the surprise for me is the fact that I didn't know this before.
Ale najbardziej zaskoczyło mnie to, że nie zauważyłem tych powiązań wcześniej.
Like, I made my whole PhD research with what I have had under my hands, which was, let's say, more mainstream, also because I am a foreigner and that, of course, it takes time.
Oparłem swój doktorat na tym, co było dla mnie wtedy dostępne. Zresztą trzeba wziąć pod uwagę, że takie badania muszą trochę potrwać. Nie jestem pewien, czy nawet polscy badacze wiedzą, że Zanussi tworzył filmy dla WFO, zarówno przed, jak i pomiędzy bardziej znanymi produkcjami.
But I'm not so sure that even Polish scholars knows that actually Zanussi made film in WFO before or in between films that he made for in a more mainstream level.
Z pewnością poddam Komputery dokładnej analizie.
So I think, yeah, Komputery will be also an object of study from me.
What do you think about the other movement of Polish cinematographers, filmmakers? I mean, Warsztat Formy Filmowej and the people who made films here, for example, Robakowski films and Czołnowski and many, many others.
Co sądzisz o innych grupach artystycznych tego okresu, na przykład warsztacie formy filmowej, filmach Robakowskiego czy na przykład Czołnowskiego?
Actually, what is very, very interesting is that basically we could think that WFO is only for scientists, only for, like, let's say, medical films as such.
To bardzo ciekawe. Istnieje przekonanie, że WFO zajmuje się głównie filmami o tematyce oświatowej, edukacyjnej. Robakowski i jemu podobni nie są naukowcami czy lekarzami, są artystami, którzy poruszają tematy natury politycznej.
Or, as you mentioned, Robakowski and others are not scientists, are not doctors or specialists of history of medicine.
Gdy Robakowski pokazał w filmie o palcach swoje poszczególne palce, odnosił się do doświadczenia stanu wojennego i ograniczania wolności ludzkiej.
They are artists. And they make poetical gestures.
Co ciekawe, jak akt cięcia i ukazania wyrwanych z kontekstu części ciała, coś, co możemy znaleźć w wielu filmach o tematyce medycznej, zostało przekształcone przez niego w poezję.
They build this. And it's very interesting for me that, for example, in his film about fingers, Robakowski cut the body, just make appear in the image his hands and tell the story of his hands when exactly at the moment when Poland is under martial law and that the freedom of the people is extremely limited.
Udało mu się przekazać coś ważnego na temat ówczesnego życia w Polsce. Radykalność tego gestu ma swoje korzenie w klinicznym, medycznym podejściu. A my widzimy kolejny przykład estetyki zaczerpniętej z filmów oświatowych, tematu moich badań.
And all this is very interesting, how actually the fact of cutting an end in the image, which is actually a basic image of every medical films, the fact of identifying, focusing on one body part. So he takes this form and he bring it into poetical gesture to tell something very strong about what's happening in Poland. So the radicality of his artistic gesture is actually coming from a kind of medical genre. So this is this kind of circulations that I would like to study more.
Are your research or researchers interested for the Who are abroad, for example, in France.
Czy twoja praca wzbudziła zainteresowanie we Francji?
You've mentioned before when we talked before the recording that you are going to present some films, maybe in France.
Wspomniałeś przed nagraniem, że planujesz pokazać tam kilka odnalezionych tu filmów.
Yeah, I would love to show parts of the WFO's catalog in France in the future months and years, because I think
Bardzo chciałem pokazać we Francji choć część katalogu WFO w najbliższych miesiącach czy latach.
first that it's completely unknown from the French audience, and it's always very interesting to discover new parts of film history that we don't know.
Po pierwsze dlatego, że zasoby te są we Francji kompletnie nieznane i zawsze miło jest coś odkryć, coś nowego w dziedzinie historii filmu. Ale tak konkretnie to istnieje we Francji przekonanie, że polskie kino jest mało istotne, jest pomniejszane.
But more specifically, for example, there is this idea from France that actually Polish cinema is kind of minor cinema.
Chcę temu przeciwdziałać.
And I would like to break up with this idea. I would like to say that actually Polish cinema of the 70s and 80s is probably one of the major cinema of this time. And to let's say, prove it, <laughs> I would like to show how diverse is the Polish cinema in terms of genre, in terms of perspective, and also to, let's say,
Moim zdaniem polskie kino lat 70. i 80. jest jednym z najciekawszych przykładów kina tamtych czasów. Żeby tego dowieść, chcę pokazać, jak jest zróżnicowane, zarówno pod kątem gatunkowym, jak i różnych perspektyw.
break up with certain, I don't know how to say, but to certain cliches.
Chciałbym też obalić kilka mitów, na przykład ten, że w polskim kinie lat 80. nie był obecny temat AIDS.
For example, to say that AIDS was never really a topic within Polish society in the 80s.
Wręcz przeciwnie. Poruszano tę kwestię pod kątem medycznym, politycznym, społecznym.
And we have here the proof that actually AIDS was a topic for films, and that actually it was an object for medicine, it was an object for politics, of course, it was an object for the society to deal with. And there was this film made in 1984 by Frankowski, I think,
W 1984 roku Ryszard Frankowski nakręcił film o AIDS. Właśnie takie przykłady chciałbym pokazać we Francji, a także porównać je z francuskimi programami telewizyjnymi i filmami, które poruszały ten temat.
Ryszard Frankowski, about AIDS. And that's actually, it's exactly this kind of object, filmic object that I would like to bring to France and to maybe compare them to what television or cinema was saying about AIDS in France, and to see to what extent actually back then we were dealing with this epidemic of AIDS and how the morality of the society is involved within it, to what extent we could speak about homosexuality or bisexuality, topics that are still very To talk about today.
Zmagając się z epidemią AIDS jako społeczeństwo, zadawaliśmy sobie pytania natury moralnej. Zastanawialiśmy się, jak rozmawiać o osobach homo i biseksualnych. To zresztą coś, z czym do dziś mamy problem. Uważam, że warto jest studiować historię pod kątem obalania takich mitów i stereotypów, bo zawsze są błędne.
So I think it's always interesting to deal with history in terms of breaking some cliches, and cliches are always wrong.
There is a very strong movement of the film footage filmmakers, and this movement is based on changing the context of the films. Are you also interested in those? I mean, not in because of you want to make a film, but because of your own very own contemporary perspective of some topics, films, and the ways of the presenting some problems on the screen, for example, in the 70s.
Obecnie mamy do czynienia z pewnego rodzaju trendem wśród twórców, którzy korzystają z zasobów WFO. Ich celem jest zmiana kontekstu filmów archiwalnych. Czy interesują Cię takie działania?
What do you mean by the context of the film?
Co masz na myśli, mówiąc o kontekście filmów?
I mean that there are a lot of films made out of the
Powstaje dużo filmów, które wykorzystują zasoby WFO, wyrywając je z kontekstu ich czasów.
archives footage. And this is the most important rules which can establish those films, is to change the contexts of the films.
Zmieniają zarazem ich znaczenie, wydźwięk oraz to, jak postrzegamy przeszłość.
And what I've noticed is that the many researchers, filmmakers, and people who are involved in our achievement are here because they wanted to change the context, the understanding, the past, which is captured by the filmmakers.
To zagadka godna naszych czasów. To, co utrwalone jest na archiwalnych taśmach, powstało w czasach, które z perspektywy dzisiejszego człowieka są trudne do pojęcia. Choć wydają się nam bliskie kalendarzowo, są zarazem odległe. Wykraczają poza ramy naszej wyobraźni.
Yeah, this is a very important question, I think, for the present time. The archives that are here in the catalog of WFO are images from a very specific time, a specific time that is actually quite difficult to apprehend from the present time, because it's very close historically, and at the same time, it's very far in our imagination.
Nie jestem pewien, czy dekontekstualizacja, o której mówisz, to odpowiednia droga. Ja jestem zwolennikiem interpretacji, czyli podejścia zupełnie odwrotnego. Żeby lepiej zrozumieć ten moment w historii, a także filmy, które są owocem owych czasów i ówczesnych perspektyw, powinniśmy poddawać je analizie, dekonstrukcji, a nie odcinać się od historii i ignorować wpływ, jaki wywarła na nie teraźniejszość.
And I'm not sure that it's a question of decontextualization, as you said, but for me, it's more a question of interpretation. So I think the main goal of my specific research is not to decontextualize these images, is on the contrary, to make us understand how important is this moment of history. So to understand it better, to understand how these images are the fruit of a certain period, of a certain perspective, and how this perspective, of course, should be an object of deconstruction, object of, I don't know, analysis as much as possible, but not to reject this past as something disconnected from the present time. On the contrary, to relate our present time with this past. And that's the most
Pokazywanie związku między przeszłością a teraźniejszością to jedno z naszych najtrudniejszych wyzwań.
Okay. Now, before we are going to follow our discussion, I'd like to say a few words about Wytwórnia
Oświatowych. 70 lat historii polskiej kinematografii.
Naszych podcastów możecie słuchać na platformie YouTube, Spotify, Apple Podcast, Google Podcast oraz na stronie Akademickiego Ośrodka Inicjatyw Artystycznych. Odnośniki znajdziecie na wfo.com.pl/podcast lub w opisie odcinka. A my wracamy do rozmowy z Mathieu Lericq. Chciałbym cię jeszcze... <laughs> I'm sorry, I didn't switch to English, I'm sorry. <laughs> The next question is, what was the most surprising thing in Wytwórnia Filmów Oświatowych, WFO, when you came to us and you saw what we do and who we are?
Co najbardziej zaskoczyło cię w WFO, gdy już tu przyjechałeś i poznałeś pracujących tu ludzi?
What was the most surprising
There is two main things that really surprised me. The first is that WFO is a studio, so a place where we made film in the past and also today, but mostly an archives and a place where films are physically here.
Mogę wymienić dwa najważniejsze zaskoczenia. Po pierwsze, nie zdawałem sobie sprawy, że WFO dysponuje studiem, gdzie powstają filmy.
And we have this idea today, and at least from my generation, that films are something immaterial, that are something that are files within a computer.
Tak dziś, jak i w przeszłości, a także archiwum, w którym przechowywane są fizyczne kopie filmów. Myślę, że nawet moje pokolenie wyobraża sobie filmy jako coś niematerialnego, jako pliki na komputerze.
But this, physicality of film is something that we feel here.
Tutaj można odczuć fizyczność filmu.
The body of film, as
Yeah, exactly.
Ciało filmu, body of
Somehow, or the skin of the films.
Morrison said.
the film.
<laughs> Yeah, this is something very, very important to realize how material is the film.
Dokładnie. Jego skórę. To bardzo ważne, by poczuć, jak materialny jest film. To było pierwsze zaskoczenie.
So this is the first surprise.
Drugie dotyczy katalogu i jego bogactwa.
The second surprise concerns the catalog and its richness.
Nie spodziewałem się nie tylko rozmiarów katalogu, ale także jego zróżnicowania pod kątem formalnym, tematycznym, estetycznym.
I could not expect before coming here how rich it will be and how diverse the themes, the forms, the aesthetics could be.
Jeśli zajmujesz się badaniem problemów natury społecznej, rolnictwa, alkoholizmu, młodzieży, psychiatrii, seksualności, znajdziesz tutaj materiały na każdy temat. Oczywiście istniała cenzura i to skuteczna.
Because actually here you could talk about social issues,
Z czasem przekonamy się, jak filmy poruszające konkretne tematy były cenzurowane i z czym zmagali się ówcześni reżyserzy, jak ograniczona była ich swoboda twórcza, a także ile ocenzurowanych filmów dopiero dziś ujrzy światło dzienne.
you could talk about agriculture, about the problem of alcoholism, about youth, about psychiatry, about sexuality. So you realize that in such place, actually you could evoke any topic. It doesn't mean that the censorship didn't work. I'm sure it worked, and it worked a lot. And In the future, we will probably realize that some films were done on certain topics that were not allowed by the power, and the difficulty for the directors here to work sometimes on certain issues. But this is something very interesting to see how free, more or less, were the directors, even though, again, we have these shelter films that will be opened again, and we could work on them again. But yeah, this is the two main surprises I had.
Okay, because of the films you've mentioned before, there are a lot of files connected to the films, and we can call it teczki filmowe. And we have also, we owe also a huge archive of this documentation, and there are a lot of proofs that there was a censorship, there was. And instead of this, also, filmmakers made a lot of good films, which are the part of our film system, let's say, during the communist time.
Oprócz materiałów filmowych posiadamy również archiwa dokumentujące tak zwane teczki filmowe dotyczące także filmów, o których wspomniałeś. Dokumenty te nie pozostawiają wątpliwości, istniała wtedy cenzura i padało jej ofiarą wiele dobrych filmów.
I mean, this film studio was not the main film studio. It was some kind of, not the mainstream.
Nasze studio istniało trochę poza głównym nurtem, na uboczu.
It was something, on the side, on the side. So thank you for your talking. It was good to have you with us.
Dziękuję Ci za rozmowę, miło było Cię gościć.
So I think that we'll work together <laughs> to succeed your project, and it's good to have you here.
Great pleasure. Thank you so much.
Thank you.
Wzajemnie.
Thank you very much.
To był podcast Filmowa migawka.
Dziękujemy Państwu. Seria podcastów pod nazwą Filmowa Migawka to nie tylko rozmowy z twórcami związanymi z wytwórnią filmów oświatowych w Łodzi, znanymi w Polsce i na świecie reżyserami, operatorami oraz innymi osobami związanymi z branżą filmową. To spotkania ze studentami Łódzkiej Szkoły Filmowej, młodymi artystami, którzy dopiero wchodzą w świat wielkiej kinematografii, ale również są to spotkania z filmoznawcami z Polski i z całego świata. A dziś naszym gościem był filmoznawca z Francji Mathieu Lericq, który będzie realizował projekt w oparciu o filmy zebrane w archiwum Wytwórni Filmów Oświatowych w Łodzi. Dziękuję Państwu za spotkanie i zapraszam na następny już za tydzień. Do usłyszenia.
To był podcast Filmowa migawka.